Hej, hej. Przy okazji, że udało się zdobyć parę worków takich zrębków, to są zrębki liściaste, dość drobne. Chciałam przypomnieć troszeczkę o zrębkach i może doradzić, jak takie zrębki można pozyskać za darmo albo bardzo małym kosztem. Bo zrębki, jak wiemy, można kupić, sprzedają na różnych ogłoszeniach na tony. Jeżeli mamy wielką powierzchnię, no to też inaczej, <laughs> to trzeba zorganizować, ale jeżeli mamy taką małą powierzchnię, jak na przykład moja, potrzebujemy zrębków, czy żeby to było jasne, ja tutaj jestem w stanie zaakomodować prawie każdą ilość zrębków, naprawdę dużą ilość zrębków, bo one się rozkładają i użyźniają i znikają i na kolejny sezon potrzebne są nowe, więc tutaj nie ma takiej ilości, która by mnie przerażała. Natomiast jeśli chodzi o takie doraźne ściółkowanie, to każda, nawet mała ilość też mnie bardzo, bardzo, bardzo cieszy. I tutaj mam kilka takich worków. No i przy okazji może przypomnę, dlaczego ja w ogóle używam zrębków i do czego. Używam przede wszystkim do ściółkowania takich krzewów owocowych i drzew owocowych, dla których takie rozkładające się powoli zrębki są świetnym później nawozem, dobrą, bardzo dobrą ściółką. Zrębki fajnie chronią przed parowaniem wody, i tak jak zresztą ogólnie ściółka. I bardzo fajnie później użyźniają takie krzewy, drzewa owocowe, rozkładając się powoli i później znikając w miarę upływu czasu, znikając sobie w ogrodzie. Dla porównania mogę pokazać, to chyba było poprzedniej wiosny tutaj wysypane. I to są takie grube zrębki, albo może jesienią jeszcze poprzednią. Tak, to już tutaj trochę leży, ale tutaj była dość szeroka ścieżka usypana. I później raz, że one się powoli rozkładają, powoli znikają, a dwa, że rośliny wchodzą tutaj. Oczywiście, jeśli chcę utrzymać ścieżkę, no to muszę się pozbyć tych roślin, które tu rosną, na bieżąco to robić. No i dosypywać materiału, bo on po prostu dość szybko znika. Jeżeli pod spodem nie było agrowłókniny, no ja raczej tak mam większość tutaj, że bez takiej agrowłókniny pod spodem, no bo po co? <laughs> To się ma rozkładać i użyźniać. Ojejej. <laughs> Przy okazji znowu wiosna gdzieś tutaj się odkryła. Muszę im tu zrobić troszkę miejsca, bo widzę, że te bobowate i bluszcz Tutaj zarasta. Och, piękne moje. Tak, cieszę się jak głupi do sera z każdego kwiatka teraz wiosną, pewnie to znacie. No i w każdym razie wracając do zrębków, tak tutaj właśnie działam, że sobie je rozsypuję wokół krzewów owocowych w taki sposób. W taki sposób na powierzchnię, na to co już jest, to się zaraz tam wszystko obniży, nie ma problemu. To jest świdośliwa młoda. I tak rozsypuję po prostu wokół drzewka, również na ziemię, czy tam na kompost, który wcześniej wysypałam. Nie mieszam, co jest ważne, tych zrębków z górną warstwą gleby, nie mieszam, tylko rozkładam na nią. Te zrębki są świeże, nie są przekompostowane. Pomimo tego ja używam ich w ogrodzie od razu. Nie zostawiam ich gdzieś już na przekompostowanie. Kiedyś tak robiłam. Natomiast jeżeli kładę je tak na glebie, nie mieszam i też no tutaj ja cały czas ściółkuję ogród, więc ta ściółka w jakiejś postaci ciągle tutaj jest. Na przykład tu będę zaraz te zrębki rozkładać, więc na taką tutaj oczyszczoną powiedzmy z roślin niepożądanych glebę, ale jest tutaj też widać, są pozostałości, to nie jest taka zupełnie czysta gleba. Tu były już też zrębki z poprzedniego roku i tak dalej, i siano, i słoma, i wszystko. I na to dosypuję zrębków. I takie zostawiam. I w taki sposób ja działam i to się sprawdza. Również zrębki są wspaniałe na ścieżki, ale używam ich na ścieżki dopiero, kiedy mam ich nadmiar, kiedy wszystkie moje krzewy, drzewka owocowe są już wyściółkowane, bo to jest wspaniały materiał. Ja uwielbiam, moje dwa ulubione <laughs> takie materiały to jest właśnie siano i zrębki. No do siana i zrębków po prostu dostępu nie mam takiego, żebym to mogła tworzyć u siebie na działce, ale z tymi materiałami jakoś tak najbardziej lubię pracować i najfajniej one się zachowują. Jak pozyskać takie zrębki? Już o tym kilka razy może mówiłam, ale też sytuacja się zmienia i powiem Wam, że jak jeszcze kilka lat temu zrębki nie były popularne i jeżeli sobie gdzieś tam leżały, to można było być pewnym na 99%, że to nie są, one są po prostu jako odpad. Teraz natomiast widzę, że i miasta zaczęły używać bardziej zrębków, prawdopodobnie tych miejskich, że one zaczynają być zagospodarowywane, co jest bardzo dobrą wiadomością. I ściółkowane są różne skwery, czy tam jakieś miejsca przy ulicach. Ja tutaj we Wrocławiu to obserwuję, ale ja zwracam uwagę też, jak podróżuję, to też zwracam na to uwagę, co się takiego dzieje, jak to wygląda. I widzę, że zrębki są po prostu zagospodarowywane od razu, więc już dawno też nie spotkałam się z czymś takim, żeby zrębki gdzieś tam leżały. Wydaje mi się, że są bardzo często od razu przez miasta czy gminy, czy to zarządzanie zielenią wykorzystywane, co jest bardzo fajne, bardzo to jest fajne. Jak w takim razie pozyskać takie zrębki?
Polecam być na różnych, są takie grupy, ja akurat na Facebooku są takie grupy, jeżeli nie macie Facebooka, to nie umiem tu doradzić, bo ja coś takiego na Facebooku spotykam, że są właśnie grupy, gdzie ludzie informują się, gdzie wyrzucają, zrzucają zrębki, które można sobie wziąć lub kupić. I to są różne ogłoszenia, że można kupić jakieś większe ilości, być może w mniejszej cenie, albo nawet zabrać sobie. I na przykład te zrębki są właśnie z takiego ogłoszenia. Zabrać sobie to za darmo, we własnym zakresie najczęściej, no ale to już wtedy wiadomo, jest gdzieś tam transport po naszej stronie. I takie ogłoszenia również na OLX-ie ja często sprawdzałam, tam raczej z tego co widziałam były płatne. Również lokalne grupy takie w waszym mieście, w waszej gminie, w waszym rejonie, gdzie ludzie na zwykłych takich forach gdzieś internetowych, jeżeli takie grupy istnieją, to być może już są również poza Facebookiem, ale też na Facebooku ja akurat też takie grupy mam. Prywatne osoby, które chcą się pozbyć gałęzi, mają rębak, a tych zrębków nie potrzebują. Czy w ogóle chcą się pozbyć materii organicznej i na takiej zasadzie, że oni już tego jako odpad nie potrzebują i można to sobie zabrać. Takie ogłoszenia też polecam szukać tam. Właśnie w takich grupach, właśnie w takich miejscach. Jeżeli macie jeszcze jakieś sprawdzone miejsca, skąd pozyskujecie zrębki, podzielcie się tutaj pod filmem, może komuś się to przyda. A na koniec pokażę znowu wiosenną, piękną koronę cesarską, która tu wychodzi. Coś wspaniałego. Bardzo Wam dziękuję za uwagę na ten film. Pozdrawiam i do usłyszenia.